Siema widzowie, dziś gramy w 99 nocy na update'cie.
Widzowie!
To
Siema widzowie!
siema.
Ej chłopy, napiszcie w komentarzu, żeby już grać w tym update'cie. Pamiętajcie! Czy
Napiszcie w komentarzu hashtag event, jeśli graliście już raz chociaż na event. Dobra, patrzcie, my gramy na evencie teraz i patrzcie, jakie tu potki na portal. Ja to wszystko porozstawiam, Bartek. Ty zbieraj drewno.
No. A widziałeś, co tu w tym puku się zmieniło?
No, co w ekwipunku?
Teraz są inne, takie zmienione są. Hajgus.
Hajku. Dobra, pies czapy.
Ja no, ja pidi. Weź mi to. Jezus. Sorry, że zginęłem.
A czemu? Z jakiego powodu?
Bo zbagowało mi się. Czemu ty postawiłeś?
Ja piti. Wiecie, sorry, po prostu nie umiem dekorować to. O, zrak spiło benzynę nam.
A skrzynia? No nie, no nie będę mógł otworzyć.
Sorry, Bartek, sala. Solo gdzieś tu być. No, dobra, Bartek, zaraz to, dobra, trzeba niestety się pospieszyć. O, tu coś jest. Dobra, co? O, dobra. Bartek, no sorry. Co? Patrz, co ja dostałem. Dobra, ja cię... O, przesyłeś, to dobrze.
O, wezmę to.
A to co to jest?
Czapka.
Użyj podkładka do wzmocnienia. Ej, to serio działa. Dobra, otwieram tę skrzynię.
Co ona robi? Będziesz mógł być szybki.
Wiem, ja już jestem bardzo szybki.
Kunaj
To ja dostałem, kudaj. A, ty
Nie, ja też.
też.
Patrz.
Dostałem. Dobra. Mamy kolendę.
Mamy drugą krew. O!
Dobra, kiedy darmowe diamenty? Ja już czekam.
Bo ja chcę mieć z milion.
Kiedy te diamenty?
No nie, znowu! Ja mam tą w dupie. Tę klejnot.
Co, nie
Dostałem.
To
Ej, piłę dostałem łańcuchową.
piłę?
No, łańcuchową. Patrz na to.
Ej, no faktycznie.
Nie, ja wolę espresso.
A patrz, co ja mam. Patrz, co ja mam za rzecz.
Masz tu drewno.
Patrz, patrz, co ja mam.
Będziemy sigmy.
Sorry, widzowie, mi się słuchawki odłączyły.
Ej, czemu?
O, pals! Kula znaczy. Dobra, mam 5, chodź, dam ci.
Nie, mnie się zrespiły też.
Też?
No.
Czyli mamy już milion jedzenia, nie potrzebujemy jedzenia. Jezu.
Dobra, gulasz.
<coughs>
Ej, idziesz w dobre miejsce, czy nie?
Patrz, milion. O, patrz, kulę dyskotekową postawiłem.
O, będziemy mieć imprezę, ale sigma.
Dobra. Impreza disco! Czekaj, jak to się pisze chyba. Tak. Ty, an, C, 2, jak to się... Źle. Nie tak, jak to się... Sorry, widzę. Po prostu nie wiem, jak to się pisze tą komendę.
Co ty napisałeś?
Chwila. Co tu jeszcze jest? Emote, co to robi? Emotka nie istnieje. Ej, nam... Dobra, mamy milion.
Co? Ej, drewno dawaj.
Drewno. Drewno to akurat nie nowość.
Ale jeszcze najpierw będziemy mieć bardzo dużo, na przykład do piątego chyba.
O, sobie tu zbierajmy.
Ile mamy, dobra.
<coughs>
Idę ulepszenie robić. Kolejne. Ja
Co jest?
Mamy?
O, dobra. Jestem szybki.
Tylko nie traćmy, okej? Nie marnujmy.
A to ma jakieś użycie?
No. Ej, torba dobra. Gigantyczną torbę dostałem.
Ej, a czemu tu taki... Czemu ty tu jest...
O, nie on.
Patrzyłaś na dół. Na dole jest... No, rzeczy. Dopiero teraz się zorientowałem.
Co to? Ej, mamy ulepszoną.
Dobra, a ile będzie trwać w ogóle ten update? W ogóle nie jest... <laughs> No dobrze.
Nie dostałem, ale tak mi niepotrzebna.
O, czekaj, jakie tu są jest komendy. Co to? Co to jest? Dobra. Nie wiem, jak to sobie pisać.
Party, update party, all routes for... Co?
O, mam też piłę jak ty, Bartek.
The team.
Też mogę rozwalać w sekundę.
Ej, co to będzie?
Ja. Dobra. Ale dużo z tych szacun.
Idziesz tam?
O, coś tam jest.
Ej, pokaż się w tej czapce.
W jakiej?
<laughs> Jak wygląda?
Nałożyłaś to... Też nałożyłaś tą czapę.
No. Ale bardziej ty wyglądasz.
Ej, tu jest więzienie!
No właśnie, co mamy.
X.
Diamentów normalnie. O, diament!
Jaki diament?
Diament ER.
Ej! Dostaniemy chyba diamenty.
Tak, dobra, przygotuj się.
Tak, dostaniemy. Ja się już przygotowałem na szybkie klikanie.
Tylko mnie nie zebraj wszystkich, okej?
No, no, no i tu!
O!
Dobra. Gdzie te diamenty?
Ile tych diamentów?
A ja tylko 3 dostałem, czy 4 tam.
Ale nie mam 69 klejnotów mam.
A ja mam 57.
Mam wiele od ciebie. Ja mam 69, prawie 50, 70.
Ej, my mamy dynię jakieś.
Co? Ej, dobra, to tak.
Dobra. A tym razem co będzie nowego?
Można ulepszyć tego postać najlepszą.
O, milion mięsa! Mamy darmowe jedzenie.
Ale Sigma będziemy.
I nawet nie... O, i też milion dolców, no. To idealnie. Ty nie mamy. I no,
Ej, to sekundę.
no to... Gigantyczny worek. Masz ten gigantyczny worek, bo ja tak.
Tak, bo ja mam.
Ja też mam. Dobra. Tym razem może ty to... Dobra. Ale to... Dobra. Kupimy... Ej, na stat... A, za mało tyle.
To chyba 15.
Dobra, idę się. Dobra. Myślicie, co to dadzą, bo już dodali te do oswojenia tych zwierząt.
No. Ale ile żarcia teraz mamy, chłopie, ale Sigma jesteśmy.
No faktycznie. Next
Update.
update.
No ja mam lepszą, ma za co słabe.
O co ci chodzi?
Nie, nieważne, Basure ju. Co to?
Młot!
Ej, ja mam młotek!
Ej, ja też dostałem. Czyli to na co się tu gdzieś jest ta siekiera?
A ja mam dwa takie. A ja mam dwa takie, co jest?
Nie. Co masz? Bo ja mam młot.
Dwa takie.
O, a drugie? Ej, no faktycznie masz dwa.
To jest niemożliwe.
Top. Przykot. Dobra. O, dawaj, przydałoby się uratować dziecko, to chodź, to tam idź i uratuj. A ja tu popilnuję tej pasy.
I mamy
Dobra, kupię, ale idź.
Halloween update next. Ej, jest dziecko!
Dobra, widzowie, zaraz pewnie siekiera będzie, bo to ja kazałem Bartkowi tam pójść, żeby dostał tą siekierę admina.
A ja kurde się boję, pomóż mi. Pomożesz mi?
E tak, chyba mogę.
O. Ta piła mechaniczna to za hita zabije.
No to po co ci? Skoro hita nie muszę ci pomagać. I tak jeden dzień się odrodzisz.
Nie, nie, tu nie ma hita! Co się śmieszek balans show od kibla.
No, a no nie włączaj tego trybu, no please.
Nie było tego trybu Maxi Kibul.
O, milion benzyny mamy!
Wsadzaj! Będziemy
Wsadzam!
Ju!
Mamy piąty level. Dobra, za chwilę może będziemy mieli wtedy ostatni, normalnie wiesz, no co. Będziemy mieli i też diamenty. Trop.
No better for you. Co?
Jest.
Co ty?
Napisałem jest. Tajemnica grupa bla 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 bla. W sekundę przecież rozwalimy, bo mamy piłę mechaniczną, no i wiesz. No.
No chłopie! Ale A co ty na chuj?
Ej. Dobra, nawet nie muszę się męczyć. Co jest?
To nawet nie na hita nie zabija.
To nawet nie zabija.
Na hita.
Czekaj, bo coś mi się zepsuło i mi piła nie działa.
No, i ty
O, to już działa.
Cymbolka dostaniemy.
Co?
Tak, serio, no napisał. Admin party. Co dostałem?
Dostałem to! Dostałem i mam normalnie klasę cyborg. Czyli tą najlepszą sigmową klasę.
Napisz do niego dziękuję. Co jest? Mówiłem, że chodzi cymbol, a ty mi nie wierzyłeś.
No bo nie... No bo nie se, ja ci nie wierzyłem. No ci to na co się... Co?
Idę ratować dziecko.
Bla, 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 bla.
I chłopie, ja idę ratować dziecko z tymś. Dawaj, mordo.
My to rozwalimy w sekundę ci, no, o, wszystko.
Ej, czemu ty ja go pokonałem?
To ty będziesz wszystkie dzieci normalnie pokonywała, ja będę się zajmował no, pasą.
Ale chwila, jeszcze dwa i to uratuję.
Aj. No co jest z tą piłą? Czekaj, wymienię ją XD, bo coś nie tak.
Ej, idę uratować pierwsze dziecko.
Ty też nie działa u mnie, co jest? Stop raz, jak ja robię. Co to jest? Ej, to mnie coś przyszło. Jakiś boss do mnie przyszedł jakiś.
Boga.
Serio? Trudny do rozwalenia, palco. PT.
Dobra, ja to...
Palco trudny. Pomóż.
Dobra, spokojnie, ja
Dobra, rozwalamy.
Spokojnie, ja to się z tym walę w łeb.
O nie, mam połowę HP. O nie, muszę się coś się. O nie. Mam już słaby pancerz.
Dobra. Chodź bardziej do mnie, zaprowadzę.
Do kibla i
Ej, no przestań tak mówić, przecież ja nagrywam.
Sorry. Ty pokonaliśmy go?
Nie wiem, chyba tak.
No bo on się zniknął.
O, będą diamenty chyba. Dobra, ja daję się.
Nie, to jest najlepszy update Ej, ja będę codziennie w tym update'cie chyba.
O, diamenty będą.
River.
<coughs> Jestem gotowy.
No ja też.
Tylko skąd to jest jakiś pak. O, już się zaczyna, będzie milion.
Dobra.
Przygotuj się i nałóż ten piek, żeby móc no szybko diamenty łapać. 20 aż diamentów pójdzie. Przygotuj się, nałóż te piekanie szybkie. Ej, widzowie. Widzowie, Bartek się rozłączył ja przez coś. Czemu się rozłączył, skoro oto tylko o ja dobra. Mam. Dobra. Mam diamenty, chyba już więcej już nie ma diament. O, jest, są jednak. Dobra, ale ja jestem Sigma, widzowie. Jezus, ale się nudzę. O, tu jest ten diament. Jezus. Bez Bartka to jest nudniej. <coughs> O! I to normalnie było sigmowe. <coughs> Dobra. Widzowie, zaraz na pewno będzie ta siekiera. O, co z update'em?
Nie, chyba będzie zaraz ta siekiera. Czy... O, cię... Sorry, rosłato... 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 A chyba Bartkowi chodziło się, że rozładował mu telefon. No Bartek chyba nas... Dobra. Ej, ja mam mod. No, gdzie to? Dobra, to i to. A, dobra, dostałem to, co chciałem. Gdzie to o, to jest plan. Dobra, a to? Dobra. To tu powinno być. Co się tu stało? Nic tu. Jezus. No niestety muszę... No, Jezus, ale mnie to wkurza. Czekajcie. Czekajcie, widzowie, zaraz będzie. PD. Jak to wyci? O, siekiera mocna, ta sigmowa. Znacie ją? Ja już miałem ją normalnie na ostatnim update'cie i ona serio jest sigmowa. To się w sekundę rozwala te drzewa. Ja piti. Bartek jeszcze chyba nie pisał. Piti. To jest takie mocne. Dobra. O, diamo jest. O, chyba będą znowu darmowe diamenty. Nie ma ich chyba. Co on napisał? Jakieś hasztagi. Ale pewnie coś chciał napisać, tylko to mu no, rozmazało się. Dobra. Jest tu diament. Znowu coś było z diamentami.
No. Nie, nie gadajcie się, to już koniec. O co potocznie jest? Dobra, ja tam lecę. Nie, nie, please, nie koniec. Czemu? Czemu ten koniec? Szybko. Jest. Nie. Wy co? Dobra. Widzowie, wpadajcie jutro na live'a, jeśli mi się uda zrobić tak, żeby dało się, żeby mogli oglądać. No i jeszcze no powiem wam, no to, że ten Brainrot to był specjal na te 100 subskrypcji. To nie był Brainrot, tylko po to, żeby dostać no wiecie. PD. Dobra, odbiorę. Aj, nie odbiorę. Jezus, dobra. Widzowie, widzimy się na solce, co dzisiaj będzie. I serio, dziś będzie. No, kiedy ja to oglądam, to oczywiście jest sobota, jak zawsze jest ten update, a wy ten film widzicie w niedzielę. Więc dobra. Wpadajcie na Discorda i na TikToka. Link jest na kanale. Pod opisem. No i jeśli chcecie ze mną nagrać coś, to Zapraszajcie mnie do Robloxy, to bo no link do mojego profilu jest też tutaj link na Discord i TikTok, czyli na kanale. No i no dobra. Pa! Widzowie. A nie jest tą scenę pooglądamy. To jednak jeszcze nie koniec. Co tam jest? Chyba nowa postać jest. Skadłem. No co z tą skrzynią? Kultysta otwiera. A tam... No oczywiście diamenty. A co to jest? A kultysta przyniósł temu, co strzela no diamenty. A i to wszystko. No niestety. Pa, widzowie. O, coś nowego tu jest. A to event na Halloween, dobra. Pa, widzowie. Widzimy się na tym sądzie, co będzie za 5 minut, oczywiście jak zawsze. No i pa. Dobra, pa.